Twego syna, Gospodzina, matko zwolena, Maryja, Zyszczy nam, spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, bożycze, usłysz głosy, napełni myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy,
Oddać raczy, jegoż prosimy,
A na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison.
Codziennie wieczorem stajemy do apelu jasnogórskiego, by wyśpiewać Tobie, Królowo, wyrazy pamięci i miłości. Ale te słowa kierujemy nie tylko do Ciebie, ale także do Twojego boskiego Syna i do całej Trójcy Przenajświętszej. Zresztą sama, Maryjo, kierujesz te słowa pod właściwy adres do Boga Trójjedynego. Maryjo, z tej góry łask, Jasnej Góry, gdzie obrałaś sobie miejsce swego królowania, niesiesz nam pomoc i nadzieję. Nikt z ludzi nie zna lepiej drogi do Trójcy Przenajświętszej niż Ty, Maryjo. Nikt z ludzi nie jest tak godzien zbliżyć się do Trójjedynego Boga jak Ty, Maryjo. Chcemy zawierzyć Tobie, Matko Miłosierdzia, wszak jesteśmy zdani na miłosierdzie Boże przez całe nasze życie. Bóg postawił między sobą a swymi ziemskimi dziećmi Ciebie, Matko, która jesteś zarazem Matką Jego jednorodzonego Syna. Tylko Ty jesteś pośredniczką dla jedynego pośrednika Jezusa Chrystusa. To właśnie Jezus wyznaczył Tobie tę rolę, oznajmiając z krzyża: oto Matka Twoja. Odtąd, Maryjo, nie przestajesz się wstawiać za ludźmi i wypraszać im miłosierdzie. Wszak jesteś człowiekiem, jak i my, rozumiesz całą naszą nędzę. Czyńcie cokolwiek wam Syn mój powie. A Syn nam mówi ciągle o swoim miłosierdziu, o swoim przebaczeniu, o gotowości przyjęcia każdego syna marnotrawnego, o leczeniu chorych na ciele i duszy. Matko, ciągle nam wskazujesz drogę do Jezusa, ciągle ofiarujesz Jego mękę za nasze grzechy, abyśmy się nauczyli całą duszą i całym sercem i w każdej chwili życia powtarzać: Jezu, ufam Tobie. Abyśmy wszyscy odkryli w słowach Jezusa: oto Matka Twoja, zachętę do przyjęcia Maryi jako matki, odpowiadając jak prawdziwe dzieci na jej macierzyńską miłość. Czasy, w jakich żyjemy, nie są czasami łatwymi.
Nie trzeba udowadniać, że również niełatwe czasy przeżywać nam przyszło w naszej ojczyźnie. Czasy te kierują nas wzrok ku zwycięskiej niewieście. Spoglądając na obraz Matki Bożej Królowej Polski, wołamy: Matko Boża, Twoim dziejowym zadaniem jest być z nami w chwilach trudnych. Chwile, jakie przeżywamy, są niezwykle trudne. Wierzymy więc, że będziesz z nami. Im trudniej nam żyć, tym mocniej w to wierzymy. Pytamy zarazem, co chcesz nam powiedzieć. Mówisz dziś do nas: dzieci, nie traćcie nadziei. Słowem, którego najbardziej potrzeba współczesnemu światu, jest właśnie słowo nadzieja. Słowo to powinno być dziś obiegać cały świat. Chodzi nam w tej chwili o nadzieję wypływającą z wiary, z krzyża Chrystusowego, pod którym stoi Maryja. Przyszłość świata niewątpliwie nie będzie należała do tego, kto ten świat bardziej przestraszy, ale do tego, kto ukaże mu jaśniejsze perspektywy. Dlatego to przyszłość świata ostatecznie należeć będzie do tych, którzy zawierzyli Chrystusowi i Jego Matce. Oni się nie zawiodą, odniosą zwycięstwo. Maryjo Dziewico, jesteś potężną siłą umacniających Polaków. Ty budzisz nas nadzieję lepszego jutra, będąc zawsze z nami. Pragniesz bronić naszą ojczyznę i każdą ludzką rodzinę. Pierwszym zagrożeniem, które niszczy świętość rodziny chrześcijańskiej, jest nienawiść. Zagrożenie rodzin idzie także od sekt religijnych i grup aspołecznych. Zagrożenia rodziny chrześcijańskiej i narodu winny być eliminowane zarówno przez Kościół, jak i państwo. Rodzina jest najważniejszą sprawą każdego narodu. Zdrowa moralnie rodzina to silny naród. Rodzina przeżarta różnymi chorobami, grzechami to rozpadający się naród. Wróg Polski zawsze uderzał w rodzinę, chcąc zniszczyć naród. Tylko narody o zdrowych moralnie rodzinach są niepokonalne. Dziś zauważamy, że niemal wszystkie siły sprzęgły się przeciw katolickiej rodzinie. Nastawia się je wrogo do potomstwa, rozbija się jej sakramentalność, trwałość, jedność. Coraz więcej zwykła namiętność i nielicząca się z Bogiem lekkomyślność staje u progu małżeństw, niszcząc je. Mówi poeta Legatowicz, że gwiazdka szczęścia nie zaświeci, gdy w małżeństwo wlazł ktoś trzeci. Małżeństwo to dwoje zaślubionych. Nie ma miejsca na tak zwany trójkąt małżeński. Potrzebna jest nam wytrwała modlitwa, aby były trwałe więzy małżeńskie, bo to jest fundament narodu i Kościoła.
Prosimy Cię gorąco, Królowo naszego narodu i Królowo naszych rodzin, byś zjednoczyła przy sobie wszystkie katolickie i polskie rodziny i była dla nich siłą i ratunkiem w dzisiejszych trudnych czasach. Pani Jasnogórska, Królowo Polski, prosimy Cię słowami świętego Jana Pawła II. Matko, może jeszcze nigdy, tak jak teraz, nie trzeba było, abyś wzięła swe macierzyńskie dłonie serca i myśli Polaków, abyś wzięła w swe ręce losy mojego narodu. Jasnogórska Matko Kościoła, polecamy Ci papieża Franciszka, biskupów i prezbiterów, księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, księdza arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę Częstochowskiego, generała naszego zakonu ojca Arnolda Chrapkowskiego, ojca przeora Mariana Waligórę, zakonników i zakonnice i wiernych, chorych i cierpiących, zagubionych, dzieci i młodzież, tych, którzy znajdują się w niedostatku, w potrzebie i niebezpieczeństwie, pielgrzymów dnia dzisiejszego z kraju i zagranicy, dobrodziejów Jasnej Góry i wszystkie intencje zapisane w Wielkiej Księdze Apelowej, pracowników i radiosłuchaczy Radia Maryja, Jasna Góra, wszystkie rozgłośnie katolickie, pracowników i telewidzów telewizji Trwam. Parafię świętej Elżbiety Jutrosin, którą nawiedzasz w świętym wizerunku nawiedzenia. Błogosław jej i otaczaj matczyną opieką. Prosimy o pokój na świecie, w ojczyźnie, w rodzinach. Prosimy o uzdrowienie Stanisława Cichonia, o uzdrowienie dla Krystyny. We wszystkich tych intencjach odmawiamy tajemnicę ustanowienie Eucharystii. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matka Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna,
Łaski Pan z Tobą,
między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matka Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà có phúc là hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc là.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
We wszystkich naszych intencjach i aby Matka Boża i święty Michał Archanioł chronili Kościół w Polsce i na całym świecie od wszelkich zagrożeń zewnętrznych i wewnętrznych. Pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i